Na kartach Biblii opisano wiele niezwykłych artefaktów, od takich o rzekomo potężnej mocy do zupełnie zwyczajnych obiektów. Jednym z mniej znanych obiektów było coś, co zostało określone terminem terafim. Zerknijmy zatem bliżej na to zagadnienie. Kluczowe pytanie brzmi, czym właściwie było terafim? Choć termin terafim, jak sama nazwa wskazuje przez końcówkę im, jest terminem w liczbie mnogiej, tak też zdaniem biblistów może się także odnosić do pojedynczych obiektów. Zwykle ten hebrajski termin jest tłumaczony na inne języki jako posążek, idol lub domowe bóstwo. Jednak dokładne znaczenie w czasach starożytnych pozostaje nieznane. Terafim pojawia się kilkukrotnie na kartach Biblii. Pierwszy przypadek znajdujemy w Księdze Rodzaju w historii związanej z Labanem, jego córką Rachelą, która została żoną Jakuba. W pewnym momencie Jakub miał już dosyć zachowania Labana, który notorycznie wykorzystywał go do pracy i oszukiwał go, nie wypełniając obietnic. Jakub postanawia zatem opuścić Labana, ucieka wraz z Rachelą. Jakub zabiera ze sobą stada zwierząt, całą swą majętność, po czym udaje się w drogę do swego ojca Izaaka do kraju Kanaan. Jak czytamy. Gdy Laban poszedł strzyc owce, Rachela skradła mu posążki domowe. Rachela, żona Jakuba, zabiera Labanowi terafim, tłumaczone w tym przekładzie Biblii jako posążki domowe. Gdy Laban dowiaduje się, że Jakub uciekł, zabrał swoich krewnych i ruszył za nimi w pościg. Laban dogonił ich po tygodniu, robiąc wyrzuty Jakubowi, dlaczego ucieka bez słowa i dlaczego nie da mu się nawet pożegnać. W pewnej chwili Laban mówi: Gdy już jednak ruszyłeś w drogę, bo tęskno było ci bardzo za rodziną twego ojca, to czemu skradłeś mi moje posążki? Choć to tłumaczenie podaje termin posążki, w rzeczywistości w hebrajskim oryginale Laban pyta: dlaczego skradłeś mi moich elohim? Innymi słowy, dlaczego skradłeś mi moich bogów? Jakub odpowiada: Ten zaś, u którego znajdziesz swoje posążki, niech straci życie. W obecności krewnych naszych przeszukaj to, co jest przy mnie i zabierz je sobie. Ponownie jednak oryginalnym terminem jest tutaj elohim. Laban zaczął zatem szukać swojej zguby, jednak nigdzie nie mógł znaleźć terafim. Jak czytamy. A Rachela zaś wzięła przedtem posążki, włożyła pod siodło wielbłąda i na nich usiadła. A gdy Laban przeszukawszy cały namiot nic nie znalazł, rzekła do ojca: Nie bierz mi tego za złe, panie mój, że nie mogę wstać, gdyż mam kobiecą przypadłość. Mimo więc poszukiwania Laban nie znalazł posążków.
Tym razem pod terminem posążek kryje się termin terafim. Krótko mówiąc i krótko podsumowując tę całą historię. Rachela wzięła zatem terafim, włożyła je pod siodło wielbłąda, po czym na nich usiadła. Gdy Laban ich szukał, Rachela stwierdziła, że miesiączkuje, przez co nie może wstać. Laban nie znalazł zatem terafim. Profesor Karel van der Toorn wskazuje, że według tego opisu terafim musiały być niewielkimi obiektami mającymi zapewne trzydzieści do trzydziestu pięciu centymetrów. Czym jednak było to terafim? Z tego opisu możemy wnioskować, że były to jakiegoś rodzaju obiekty związane z bogami elohim. Zapewne jakiegoś rodzaju wyobrażenia. Sam Laban twierdzi bowiem, że skradziono mu bogów elohim. Konkretna natura pozostaje jednak nieznana. Być może były to posągi, figurki lub przedmioty symboliczne. Biblijna narracja nie opisuje, dlaczego właściwie Rachela zabrała terafim swemu ojcu. Bibliści sugerują, że jeśli rzeczywiście były to jakiegoś rodzaju przedstawienia bogów, to wykopaliska archeologiczne w Mezopotamii mogą wskazać na pewien powód. Otóż w latach tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym do tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego archeolodzy odkopali w mezopotamskim mieście Nuzi wiele domowych posążków przedstawień bogów. Według tabliczki znalezionej w Nuzi posiadanie domowych bogów mogło w pewnych okolicznościach pozwolić zięciowi na stawienie się w sądzie w celu odebrania majątku zmarłego teścia. Mając to na uwadze, Rachela mogła argumentować, że ma prawo zabrać terafim, ponieważ jej ojciec oszukał jej męża Jakuba. Posiadanie tego typu bożków rodzinnych było bowiem wówczas wskaźnikiem autorytetu i praw własności w rodzinie. Laban nigdy zatem nie odnalazł swoich terafim, które ukradła mu Rachela. W trzydziestym piątym rozdziale Księgi Rodzaju Jakub przemawia do domowników. Usuńcie spośród was wizerunki obcych bogów, jakie macie. Oczyśćcie się i zmieńcie szaty. Choć w oryginale Jakub rozkazuje im usunąć obcych elohim, bibliści rozumieją ten fragment jako odniesienie się do terafim. Następnie domownicy oddają Jakubowi obcych elohim, a ten zakopał je pod terebintem w pobliżu Sychem. Kolejna wzmianka na temat terafim pochodzi z czasów Dawida i Saula. Mikal, córka Saula, była żoną Dawida. W pewnym momencie Saul chciał zabić Dawida. Wysłał więc swoich ludzi do jego domu, aby go pojmali. Tymczasem w domu Dawida Mikal ostrzegał go przed zamiarami Saula i pomogła mu uciec. Posłuchajmy. Mikal spuściła przeto Dawida przez okno, a on uszedł, zbiegł i ocalał. Wzięła potem posążek i ułożyła w łożu. Umieściła poduszkę z koziej sierści u jego wezgłowia i przykryła płaszczem. Gdy więc Saul przysłał posłańców, aby przyprowadzili Dawida, powiedziała, że jest chory. Wysłał więc Saul posłańców, aby go odwiedzili, mówiąc: przynieście go wraz z łożem do mnie, aby go zabić. Kiedy jednak posłańcy przyszli, zobaczyli w łożu posążek, a u wezgłowia poduszkę z koziej sierści.
Krótko mówiąc, według tej relacji Mikal pomaga Dawidowi uciec przez okno, po czym wkłada terafim do łóżka, by oszukać ludzi Saula, którzy wierzą, że rzeczywiście jest to Dawid. Ten fragment może sugerować, że terafim były całkiem duże, skoro posłańcy Saula wierzyli, że terafim na łóżku było postacią Dawida. Jednakże z drugiej strony w tym incydencie nie ma nic, co by ostatecznie wskazywało na to, że terafim przedstawia całą ludzką postać, czy też może po prostu głowę lub popiersie. Ten biblijny fragment wskazuje także, że terafim były stałym elementem każdego domu. Dlaczego jednak coś takiego miałoby się tam w ogóle znajdować, skoro Bóg Jahwe zabronił przecież tworzyć swoich podobizn? W biblijnej narracji nie ma żadnego śladu oburzenia na to, że terafim znajduje się w domu Dawida. Dlaczego? Co właściwie przedstawiał terafim? Następna dziwna wzmianka o terafim dotyczy historii człowieka imieniem Mika Jehu, w skrócie Mika. Według tej opowieści opisanej w Księdze Sędziów, Mika oddaje swojej matce tysiąc sto srebrnych szekli. Matka Miki decyduje się poświęcić srebro dla Jahwe. Posłuchajmy. Matka zaś wziąwszy dwieście syklów srebra, dała je złotnikowi. On zaś uczynił z nich posążek rzeźbiony i ulany z metalu, który był potem w domu Mika Jehu. Mika miał u siebie sanktuarium, następnie sprawił efod i terafim oraz wprowadził jednego ze swych synów w czynności kapłańskie, także był dla niego kapłanem. Za dni owych nie było króla w Izraelu i każdy czynił to, co było słuszne w jego oczach. Następnie Mika oferuje jednemu lewicie funkcję kapłana w jego domu. W zamian za dziesięć srebrnych sykli rocznie, ubrania i żywność, na co lewita się zgadza. Rzekł wówczas Mika: teraz wiem, że mi Pan będzie błogosławił, gdyż mam lewitę za kapłana. Następnie plemię Dana wysyła zwiadowców w okolicę, a ci wchodzą do domu Miki i zabierają od niego posążki, efod oraz terafim, a także samego kapłana, oferując mu pozycję kapłana całego plemienia, a nie tylko jednego domu. Ta cała historia jest dziwna z kilku powodów. Biblia w żaden sposób nie potępia Miki za to, co zrobił. Jak czytaliśmy, Mika miał u siebie w domu sanktuarium, w oryginalnym terminie jest to dom elohim. Mika był także wyznawcą Boga Jahwe. Co więcej, Mika miał w swoim domu posąg rzeźbiony i posąg ulany z metalu. Mika sprawił także efod oraz terafim. Na stronie Encyklopedii Żydowskiej czytamy: Mika wspomina o domu bogów z należycie wyznaczonym kapłanem, sporządzał efod i terafim, który był używany razem z rzeźbionym posągiem i lanym posągiem ze srebra poświęconym Jahwe. Figury te były najwyraźniej wizerunkami Jahwe.
Jeśli to jednak prawda, to jak Mika mógł posiadać figurki Jahwe w swoim domu? Przecież Jahwe wyraźnie zabrania wykonywać jakichkolwiek jego podobizn. Co istotne, według tej narracji Jahwe wcale nie potępił Miki za to, co ten zrobił. Pomimo wyraźnej idolatrii, Mika nie był traktowany jako postać całkowicie negatywna, był bardzo chwalony za swoją gościnność. Mika stworzył efod oraz terafim, jednak Biblia nie wyszczególnia wyglądu terafim. Czy również było to jakieś przedstawienie Jahwe? Istnieją także inne biblijne wzmianki na temat terafim. Otóż w księdze Ozeasza znajduje się następujący fragment. Wiele dni bowiem synowie Izraela będą bez króla i bez zwierzchnika, bez ofiary i bez steli, bez efodu i posążków. Posążki to termin terafim. Podobnie jak w historii Miki, terafim jest tutaj ściśle związany z efodem. Jak pamiętamy, efod był ściśle powiązany z urim i tummim, które służyły do komunikacji na odległość z Bogiem Jahwe. Czy terafim mogły pełnić tego typu funkcję? W księdze Zachariasza znajduje się fragment mówiący, że terafim natomiast mówią tylko brednie. To również fragment wskazujący na to, że terafim mogły przemawiać. Z kolei w księdze Ezechiela czytam o tym, jak król babiloński stanął na rozdrożu na początku obydwu dróg. Aby się pytać wyroczni, potrząsa strzałami, zapytuje terafim i przypatruje się wątrobie. Ten fragment również wskazuje na to, że terafim mogło służyć jako wyrocznia. Z kolei w pierwszej księdze Samuela Samuel wskazuje, że krnąbrność jest jak złość bałwochwalstwa w odniesieniu do terafim. W drugiej księdze królewskiej czytamy zaś, jak król Jozjasz zabronił używania terafim. Co więcej, zaklinaczy, wieszczków, posążki domowe bóstw, bożki, wszystkie ohydy, które widział się w kraju Judy i w Jerozolimie. Jozjasz usunął w tym celu, aby w czyn zamienić słowa prawa zapisane w księdze, jaką znalazł kapłan Hikliasz w świątyni pańskiej. Z czasem słowo terafim było tłumaczone przez rabinów jako oznaczające rzeczy haniebne. Jednak czy pierwotnie terafim rzeczywiście były czymś niedopuszczalnym? Czym właściwie były terafim, jaką pełniły funkcję? Z pewnością były to jakiegoś rodzaju fizyczne obiekty, artefakty. Wszystko wskazuje na to, że były związane z bogami elohim, być może były ich wyobrażeniami, przedstawieniami, posążkami, figurkami. Tego typu obiekty były znane między innymi w Mezopotamii. Dlaczego jednak niektórzy ludzie wyznający kult Jahwe trzymali w swoim domu terafim? Czy były to wyobrażenia samego Boga Jahwe?
Ci, którzy uważają, że Jahwe był jedynym istniejącym Bogiem, łatwo mogą wskazywać na to, że inne sąsiednie ludy nie grzeszące rozumem tworzyły sobie po prostu jakiegoś rodzaju figurki nieistniejących bogów. Jednak dlaczego mieliby tak robić również wyznawcy samego Boga Jahwe? Niewątpliwie jest to intrygująca zagwozdka. I jaką funkcję pełniły właściwie te terafim? Czy jedynie przedstawiały danego Boga? Czy też może starożytni ludzie myśleli, że tego rodzaju posąg do nich przemawia lub daje im jakieś znaki? Nie wszyscy jednak zgadzają się z teorią, wedle której terafim były po prostu wyobrażeniami bogów. A rabini przypuszczali bowiem, że terafim składał się ze zmumifikowanej ludzkiej głowy. Według Targum Pseudo-Jonatana terafim były wykonane z głów pierworodnych mężczyzn, którzy zostali zabici. Każda głowa była golona, a następnie solona i przyprawiona. Po umieszczeniu pod językiem złotej płyty, na której wyryto magiczne słowa, zmumifikowana głowa była montowana na ścianie. Wierzono, że tego typu terafim będzie mówił. Targum Pseudo-Jonatana pochodzi jednak z około siódmego wieku naszej ery, a więc ponad tysiąc lat po tym, jak spisano biblijne wzmianki na temat terafim. Co jednak ciekawe, być może obiecujące, podczas wykopalisk w Jerycho odkryto dowody na to, że używano wówczas gipsowych czaszek ludzkich jako przedmiotów kultu. Wskazuje się, że terafim mogły powstać jako fetysz, być może początkowo reprezentujący przodków, ale stopniowo stając się wyrocznią. Niektórzy bibliści uważają, że terafim były figurkami przodków, zaś inni, że były domowymi bóstwami, figurkami bogów. Słynny rabin Nachmanides uważa z kolei, że podczas gdy terafimy Labana mogły być bożkami, te z historii króla Dawida nie mogły być, ponieważ w domu Dawida nie mogło być żadnych bożków. Według Nachmanidesa ogólnie terafimy były tablicami astrologicznymi, za pomocą których można było poznać przyszłe wydarzenia. Z kolei Midrasz Sefer Hayashar stwierdza, że były one wykonane ze złota lub srebra na obraz człowieka i że pod wpływem gwiazd rzekomo ujawniały przyszłość. Jednak czy wszystkie biblijne wzmianki o terafim dotyczą tych samych obiektów? A może z czasem tą samą nazwą określono coś innego niż to, co określono nią pierwotnie? Skąpe biblijne wzmianki nie są w stanie wyjaśnić tego, czym właściwie były te obiekty. Być może terafim to były figurki i posągi bogów elohim, być może jedynie figurki przodków lub ich zmumifikowane głowy, być może jakieś inne obiekty kultowe. Choć w pewnym momencie w Biblii posiadanie terafim zostało zabronione, a ich użycie było krytykowane. Początkowo tego typu obiekty były w życiu w czasach Jakuba, Dawida i Miki. Dlaczego Dawid i Mika, wyznawcy Boga Jahwe, mieli terafim w swoich domach? Jeśli były to obiekty związane z kultem Boga Jahwe, to dlaczego Jahwe na to pozwalał? A co bardziej istotne, jeśli byłyby to wyobrażenia Jahwe, to jak właściwie by go przedstawiały?
Kwestia enigmatycznych terafim pozostaje osnuta mrokiem tajemnicy. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Zapraszam do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki kosmicznych opowieści.